Dziś mówić będziemy o substancjach chemicznych i ich przemianach. Poznamy różne typy reakcji, czynniki wpływające na ich przebieg oraz podstawowe prawo chemiczne nazywane prawem zachowania masy. Patrząc na to i kolejne doświadczenia, zastanówcie się, czym różnią się między sobą. Do specjalnie przygotowanej makiety wulkanu wsypujemy pomarańczowe kryształy dwuchromianu amonu. Reakcję chemiczną inicjujemy zapaloną zapałką. Reakcja ma przebieg gwałtowny. Doświadczenie to chemicy nazywają wulkanem chemicznym. Czy słusznie? Ta wysypująca się zielona masa to tlenek chromu 3. Tlenek chromu 3 znalazł zastosowanie m.in. do produkcji farb, a także jako substancja do polerowania. Umieszczony na płytce granulowany ołów lekko ogrzewamy. Obserwujemy, jak ciało stałe zamienia się w ciecz.
Po ochłodzeniu płynna masa ponownie zamienia się w ciało stałe. I kolejne doświadczenie. Do cylindra wypełnionego roztworem krzemianu sodu, popularnie zwanego szkłem wodnym, wrzucamy kolejno kryształy chlorku kobaltu 2 i chlorku niklu 2. Za chwilę zobaczymy pnące się kolorowe nitki. Po kilku minutach otrzymujemy taki efekt. Doświadczenie to nazywamy ogrodem chemicznym. Obejrzyjmy jeszcze inne przykłady, które umożliwią nam przeprowadzenie podziału przemian na fizyczne i chemiczne. Zginając drut, widzimy, że możemy mu nadawać dowolne kształty. Jaką przemianą jest spalanie gazu? Fizyczną czy chemiczną? Do jakich przemian zaliczymy topnienie śniegu lub lodu? Czy palenie się świecy to przemiana fizyczna czy chemiczna? Do jakich przemian zaliczymy kucie żelaza? Dokonajmy podziału obserwowanych wcześniej przemian na przemiany fizyczne, w których rodzaj substancji nie ulega zmianie, i przemiany chemiczne, w których z jednych substancji otrzymujemy inne o zupełnie odmiennych właściwościach. Przemiany chemiczne nazywamy reakcjami chemicznymi.
Reakcją chemiczną nazywamy proces, w którym z jednej lub kilku substancji powstają nowe, o odmiennych właściwościach. Do kolby stożkowej wlaliśmy około 20 cm3 roztworu jodku potasu, a do probówki około 10 cm3 azotanu ołowiu 2. Probówkę wstawiliśmy do kolby. Zamkniętą korkiem kolbę ważymy. Następnie kolbę przechylamy, tak aby zawartość probówki wylała się i wymieszała z roztworem w kolbie. Co świadczy o przebiegu reakcji chemicznej w zmieszanych roztworach? Powstał żółty osad jodku ołowiu 2. Kolbę z zawartością ważymy ponownie po reakcji. Czy po reakcji masa substancji uległa zmianie? Przeprowadźmy jeszcze jedno doświadczenie kontrolowane ważeniem w układzie zamkniętym, czyli takim, w którym nie ma wymiany masy z otoczeniem. Do probówki wsypaliśmy około 3 gramów tlenku rtęci 2. Na wylot probówki nałożyliśmy balonik gumowy, uszczelniając go gumką. Całość dokładnie ważymy. Po zważeniu dno probówki ogrzewamy w płomieniu palnika. Podczas ogrzewania tlenek rtęci 2 rozkłada się na rtęć i tlen. Tlen wypełnia balonik umieszczony na wylocie probówki. Po ostudzeniu probówkę wraz z balonikiem ponownie ważymy. Mimo widocznych efektów reakcji, zestaw waży tyle samo, co przed doświadczeniem.
W układzie zamkniętym ogólna masa produktów powstających w reakcji chemicznej jest równa masie substratów biorących udział w reakcji. Jest to treść prawa znanego jako prawo zachowania masy. To jedno z ważniejszych praw odkryli i wprowadzili do chemii dwaj chemicy XVIII wieku, Rosjanin Michał Łomonosow i Francuz Antoine Lavoisier. Z prawa zachowania masy wynika, że w przyrodzie nic z niczego nie może powstać, a wszelkie zjawiska chemiczne polegają jedynie na przemianie jednych substancji w inne. Substratami reakcji nazywamy substancje biorące udział w reakcji chemicznej. Produktami substancje otrzymane w czasie reakcji. Przebieg reakcji zapisujemy z lewej strony substraty, z prawej produkty. Zgodnie z prawem zachowania masy, masa substratów jest równa masie produktów. W płomieniu palnika umieszczamy wiórki magnezowe. Korzystając z symboli wzorów chemicznych, zapiszmy równanie przeprowadzonej reakcji magnezu z tlenem. Magnez łączy się z tlenem, dając tlenek magnezu. Zgodnie z prawem zachowania masy uzupełniamy współczynniki. 2 mole magnezu w reakcji z 1 molem tlenu tworzą 2 mole tlenku magnezu.
Podstawiając masy molowe, sprawdzamy, czy masy przed i po reakcji są równe. Masa 2 moli magnezu wynosi 48 gramów. Masa 1 mola tlenu jest równa 32 gramom. Łączna masa substratów wynosi 80 gramów. Masa 2 moli tlenku magnezu jest równa podwójnej sumie mas atomowych magnezu i tlenu i wynosi także 80 gramów. Czyli masa substratów jest równa masie produktów. A oto jeszcze raz reakcja magnezu z tlenem. Jak nazywamy reakcję, w wyniku której z dwóch substancji otrzymaliśmy nową, bardziej złożoną? Jeżeli z dwóch substancji prostych A i B powstaje substancja złożona AB, jest to reakcja syntezy. Przypomnijmy reakcję rozkładu dwuchromianu amonu.
W wyniku termicznego rozkładu jednego mola dwuchromianu amonu otrzymujemy 1 mol azotu, mol tlenku chromu 3 i 4 mole wody. Jest to przykład reakcji analizy. Jeżeli z substancji złożonej AB powstają prostsze A i B, jest to reakcja analizy. Do jakiego typu reakcji zaliczymy reakcję cynku z roztworem kwasu siarkowego? W wyniku reakcji jednego mola cynku i jednego mola kwasu siarkowego otrzymuje się mol wodoru i mol siarczanu cynku. Jeżeli w wyniku reakcji substancji złożonej AB z substancją prostą C otrzymujemy inną złożoną substancję CB i prostą A, jest to reakcja wymiany pojedynczej. Przypomnijmy reakcję jodku potasu z azotanem ołowiu 2. W wyniku reakcji jednego mola azotanu ołowiu 2 z dwoma molami jodku potasu otrzymujemy mol jodku ołowiu 2 i 2 mole azotanu potasu. Jest to przykład reakcji wymiany. Jeżeli w wyniku reakcji dwóch substancji złożonych AB i CD otrzymujemy dwie inne substancje złożone AD i CB, jest to przykład reakcji wymiany podwójnej.
Podsumujmy typy reakcji chemicznych. Reakcja syntezy, czyli łączenie, reakcja analizy, czyli rozkładu oraz reakcja wymiany pojedynczej i podwójnej. Chemicy przekonali się, że nie tylko spalanie, ale każda reakcja wiąże się ze zmianami cieplnymi. Reakcja egzotermiczna jest to reakcja chemiczna, podczas której wydziela się energia w postaci ciepła. Przykładem jest reakcja kwasu siarkowego z cynkiem. Temperatura w czasie reakcji cynku z kwasem siarkowym wzrasta. W reakcji tej wydziela się ciepło, które oznaczamy symbolem Q i zapisujemy po stronie produktów. Reakcja endotermiczna jest to reakcja chemiczna, która przebiega podczas doprowadzenia energii w postaci ciepła. Przykładem takiej reakcji jest termiczny rozkład tlenku rtęci 2.
A oto równanie reakcji. Energię, jaką w postaci ciepła należy dostarczyć, zapisujemy po stronie substratów lub ze znakiem ujemnym po stronie produktów. Reakcje zachodzące w przyrodzie, technice czy w laboratoriach przebiegają z różną szybkością. Do powolnych należy na przykład proces wietrzenia skał. Część reakcji chemicznych, na przykład spalanie paliwa, przebiega z dużą szybkością. Zastanówmy się, jakie czynniki wpływają na szybkość reakcji. Zbadajmy wpływ temperatury na szybkość reakcji. Jednakowe ilości cynku wrzucamy do zimnego i ciepłego roztworu kwasu siarkowego. Obserwujemy szybkość wydzielania się wodoru, a więc ilość wodoru w jednostce czasu. Jak widzimy, w tym samym czasie znacznie więcej wodoru wydzieliło się w reakcji cynku z ciepłym roztworem kwasu siarkowego. Znacznie wolniej wydziela się wodór w reakcji cynku z zimnym roztworem kwasu. I kolejne doświadczenie. Do trzech cylindrów z roztworami kwasu solnego o różnych stężeniach, 1,10-molowym, półmolowym i jednomolowym, wrzucamy drobniutkie skrawki cynku o zbliżonej masie. Obserwujemy szybkość wydzielania się wodoru. Jak widzimy, wodór wydziela się najszybciej w cylindrze trzecim, wolniej w drugim, a najwolniej w pierwszym, w którym znajduje się roztwór kwasu o najmniejszym stężeniu. Możemy łatwo stwierdzić, że rozdrobniony cukier rozpuszcza się łatwiej niż krystaliczny i że szybciej rozpuszcza się w ciepłej wodzie.
Wiemy, że enzymy zawarte w sokach żołądkowych przyspieszają trawienie, a procesy fermentacji gnilne odbywają się przy współudziale katalizatorów, czyli substancji przyspieszających reakcje. Wymienione zależności zauważycie z pewnością w wielu reakcjach. Jedną z nich jest proces kwaśnienia mleka. Myślę, że z łatwością odpowiecie na pytanie, w jaki sposób można ten proces przyspieszyć. O szybkości reakcji decyduje rodzaj substratów, stężenie substratów, roztwory, ciśnienie substratów, gazy, temperatura i katalizator. Spróbujmy wyjaśnić podstawowe zależności. Zależność szybkości reakcji od rodzaju substancji tłumaczy się tym, że niektóre substancje są trwałe, trudno ulegają przemianom chemicznym. Do takich metali należą na przykład miedź i srebro. Inne metale, na przykład cynk lub sód, reagują łatwo. Sód jest tak aktywnym metalem, że przechowujemy go w nafcie, chroniąc w ten sposób przed dostępem powietrza. W przypadku cząstek naładowanych jednoimiennie reakcje zachodzą wolniej, szybciej natomiast, gdy cząstki naładowane są różnoimiennie. A jak wyjaśnić wpływ ciśnienia lub stężenia substancji na szybkość reakcji? Im większe stężenie lub ciśnienie, tym większa liczba molekuł w jednostce reagującego układu, co powoduje przyspieszenie reakcji. Z kolei zobaczmy wpływ temperatury na szybkość reakcji. Wraz ze wzrostem temperatury rośnie energia molekuł, wzrasta ilość zderzeń, a tym samym szybkość reakcji. Dzisiejsze spotkanie rozpoczęły węże faraona. Czas na wyjaśnienie tego doświadczenia.
Rodanek rtęci jest białą solą, którą otrzymuje się w wyniku reakcji roztworów rodanku potasu i azotanu rtęci 2. Po wymieszaniu roztworów osad rodanku rtęci 2 odsącza się i suszy w papierowych gilzach. A oto zapis równania reakcji. Zapalony rodanek rtęci 2 pali się samorzutnie, zwiększając znacznie objętość powstałego popiołu, wydzielając azot, dwusiarczek węgla, pary rtęci i związki organiczne. Z uwagi na silną toksyczność występujących w reakcji związków, reakcję wykonuje się pod wyciągiem. Rozkład rodanku rtęci 2 to reakcja analizy, a jednocześnie reakcja egzotermiczna.